Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Jestem w Galerii Libero w Katowicach. Budujemy z Ninjago i z Friendsami i nie tylko z Friendsami, bo też z kolegami. I zobaczcie w ogóle, będę się odwracał, bo mamy... A znowu będę sobie robił jaja z klockopedii, że jest bardzo mały. Patrzcie, kto tutaj jest. Tom Cruise, Klockozaur i Klockopedia. <laughs> Siema, przywitaj się.
Witam wszystkich.
I WTF Kloc.
I WTF, jeszcze ja jestem. WTF też jest.
Prosto z Azji przyjechał. I Tom Cruise prosto z filmu Top Gun. Nie, tak naprawdę to jest Kamil Janko, największy celebryta z naszej czwórki. Jedziemy budować.
Siema.
Cześć.
Elo, a są z nami pierwsi nieplanowani goście. Jakie macie kanały?
Brick Freak.
A Autobusy TV.
O klockach?
Nie, były też klocki, ale nie wyszło.
Ostatnio zamknął o klockach.
Klocki w autobusie to nie jest nic przyjemnego.
Tak, były też, że
No.
Wiem, bo kiedyś jechałem autobusem i ktoś postawił w nim klocka.
pociągi rozwalały.
No nie, <laughs> to nie było nic przyjemnego. Dobra, chłopaki, będziecie dzisiaj budować?
Tak.
Tak.
Super, a to jest Tomek. Tomek zaraz wymyśli super kategorię. Tomek jest moim ulubionym...
Muszę się wkleić.
I właśnie idzie do nas Tomek, zobaczcie, tak.
Moi drodzy, to jest impreza na żywo, jest z nami Brodaty Geek i jego ludzie.
Tak się wyciąga... O właśnie, siema.
Cześć, no nie mogło tu by mnie zabraknąć. Jak chłopaki się bawicie?
Wywiad na żywo, zobaczcie. Czuję się po prostu...
Wywiad w wywiadzie, moi drodzy, tylko na imprezach Lego.
I jeszcze w wywiadzie, wywiadocepcja.
I jeszcze tak więc trzy wywiady w jednym, szaleństwo. Bierzecie udział w konkursach?
Tak.
Śledzicie stronę Pawła?
Tak.
Wiecie o nim wszystko?
Tak.
No to ja później się upewnię po konkursie.
Zaczynam się bać!
Dokładnie tak. Moi drodzy, Brodaty Geek, ja się nazywam Tomasz Konca i zapraszam was do udziału w konkursie.
Tomasz bez końca.
Dokładnie, mogę mówić bez końca.
Słuchajcie, jesteśmy teraz w tym momencie w strefie konkursowego budowania i mamy tutaj takich trzech młodych dżentelmenów i zaraz będziemy się dowiadywać, co oni budują. Od ciebie pierwszego zacznę. Cześć, jak masz na imię, tylko nie połykaj mikrofonu, możesz mówić nie tak blisko, bo będą trzaski.
Jestem Konrad.
Cześć Konrad. I powiedz mi Konrad, co budujesz teraz dzisiaj?
Ja buduję latający statek.
Latający statek, dobra. I to jest latający statek czyjś, kogoś konkretnego, czy po prostu latający statek?
Latający statek od zielonego ninja.
Okej, dobra. Lecimy dalej. A jak masz na imię? Przedstaw się.
Nazywam się Paweł.
To tak jak ja.
Pawlicto dla przyjaciół.
To dokładnie tak jak ja, też jestem Paweł.
I aktualnie buduję batyskaf.
Batyskaf, super. O, trudne słowo.
Mhm, tak. No, tak.
Uwielbiam te listki, te listki są świetne. Dobra, i lecimy dalej. A co budujesz? Bo widzę, że na razie nic nie zbudowałeś.
Ja już zbudowałem, ja zbudowałem motorówkę.
A. Okej.
Taką, no nie wiem, motorówkę jak motorówkę.
Okej, dobra. Tutaj widzę jakiś garaż w ogóle się kręci.
Nie wiem.
Co to za garaż jest?
To jest garaż ogromnego monster trucka.
Okej.
Super. Mam nadzieję, że chłopaki coś wygracie.
Moi drodzy, 5 minut zostało do kolejnej wizyty naszego jurora, a to oznacza, kochani, żebyście kończyli wasze prace konkursowe.
O, jest Tomek. Za 5 minut będzie Lloyd. Za 5 minut będzie Lloyd. A tutaj Klockopedia.
Przypominam, pojazd dla Lloyda.
Klockopedia, co budujesz?
To jest wasze zadanie.
Ślizgacz leśny zielonego ninja.
Nie smućcie się, jeżeli nie zdobędziecie teraz tej nagrody, ale ja trzymam kciuki za was.
Pokaż go do kamery.
Mamy aż 20 nagród, moi drodzy, w tym konkursie.
Wow! Czadowy.
Śmigiełko do szybkiej ewakuacji
Jeżeli nie zdobędziecie tej nagrody, za godzinę będzie kolejny konkurs i za godzinę, i za godzinę, i tak
Chciałbyś wygrać Friendsy czy Ninjago?
Raczej Ninjago, bo polibag jest ciekawy.
będzie aż do 19. Tak więc mam nadzieję, że dzisiaj każde dziecko
Myślę, że wiadomo, że Friendsy. Dobra, idziemy dalej. Co tu się od Janie Pawla? Zobaczcie, powstaje ogromny posąg, ogromna taka statua Lloyda.
Podobizna. Nazwijmy go podobizną Lloyda.
Tak, Czarek mówi, że to jest podobizna Lloyda.
Jeszcze nie skończono oczywiście.
Jest tak do pasa i trochę. Z ilu klocków składa się ten Lloyd?
Mnóstwo, około 18 tysięcy, ale będąc precyzyjnym, sprawdzę w tajnej instrukcji bez...
Oddaję ci głos.
No właśnie tutaj mówię wam, że to jest tajna instrukcja. Muszę to sprawdzić bez waszej wiedzy, bez waszej wizji.
To jest tak jak było ze świątynią z zagłady. W Ninjago.
Tak, dokładnie tak. Tak, tak, jasne.
No i ostateczna broń ostateczna. Jak zajrzycie do instrukcji, to wypali wam wzrok.
O, poczekaj, muszę to zsumować teraz. Szybka suma. Czekaj, 12. Około 48 tysięcy.
48 tysięcy.
Tak, plus minus.
To biorąc pod uwagę, że jeden klocek to jest powiedzmy, no nie wiem, 30 groszy, to to jest kupa siana. I zobaczcie, jak on się cieszy, bo tutaj ma po prostu kupę siana.
Bo mam siano w rękach, tak.
Kupa siana, a tak naprawdę to są klocki. Ale to, wow, ale to jest super. I zobaczcie, to jeszcze, nieprawda.
Ale jesteś materialistą.
Ale to jest jeszcze taka rura i na takiej rurze najczęściej się tańczy na filmach i się panie przewracają, bo nie potrafią się na nich kręcić. I to jest właśnie taka rura. I winda jedzie. Ale super winda jedzie. A jeśli nie chcecie budować bez konkursu, ani do konkursu, możecie przyjść wykonać kilka misji, żeby zostać ninja. Misja pierwsza to walka na spinery, później trzeba taką pętlę pokonać, później walczyć na dużej arenie. Tam są latające spinery. No a tutaj trzeba oczywiście pokazać, że umie się spinjitzu, więc całkiem spore wyzwania. No i na samym końcu oczywiście czeka was dyplom, jakieś tam naklejki. Za chwilkę też podejdę i spytam się, czy można metodą trochę okrężną zostać ninja i dostać oczywiście dyplom. Zobaczcie. I dobra, żartowałem, ja ukończyłem wszystkie misje. Okazało się, że ukończyłem. Ukończyłem, prawda? Zobaczcie, tutaj mistrz Ninjago Spinjitzu potwierdza. Ukończyłem. Tak, widzicie, macie to udokumentowane i muszę to teraz przybić na ścianę. I zostałem ninja za ukończenie wszystkich misji. Mistrz Spinjitzu. Ha. Ogólnie jeśli ktoś nie przyszedł tutaj tylko dla Ninjago, jest i Friends. Aczkolwiek dzisiaj nie są rozdawane Friendsowe polibagi. Tutaj jeszcze można zobaczyć tą drugą część konkursowego budowania otagowaną taką Friendsową bramą. Z tej strony mamy wejście, z drugiej strony jest strefa budowania. Są tam też Zobaczcie, mamy jakiegoś mistrza drugiego planu. Zaraz damy ci się wypowiedzieć. Czekaj, muszę wypoziomować obraz. Siemano.
Siemano.
A to będziecie słychać, tak? Będą trzaski, nie tak blisko.
Siemano.
Jak masz na imię?
Max.
Max jest na kanale i chce teraz wszystkim coś powiedzieć. Co chcesz powiedzieć?
Wcześniej nie znałem tego kanału, ale będę go odwiedzał.
O, widzicie, warto oglądać kanał Brodatego Geeka. Jeszcze mamy następnego widza. Obok Maxa jest...
Lila.
No i Lila właśnie je loda. Jakiego loda jesz?
Słony karmel.
Słony karmel, najlepszy. O, a za Lilą... Czekajcie. A za Lilą jest taka wielka gablota z zestawami z Friends. Tutaj zobaczcie jakieś takie zimowe klimaty, a tam dalej już chyba dobrze nam znany Heartlake. Kilka takich zestawów. Jest z drugiej strony również Ninjago. No i zobaczcie.
Ja mam taki zestaw.
Ten tutaj, ten taki sklep.
Tak, ten sklep ma.
O.
I mam jeszcze tą foczkę i tą panią.
No i fochę. I to jest prawdziwy kolekcjoner Lego. Zobaczcie, jaki Lilka ma super zestawy.
Ja zbieram.
No i Lilka zbiera, tak jak ja.
Ja zbieram z Technika, z Lego City i z Lego Ninjago i z Lego Star Wars.
Star Warsy spoko. To zapraszam, dzisiaj był haul na kanale nowych Star Warsów. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, co się tutaj jeszcze dzieje.
O, cześć! Jestem u Brodatego Geeka na kanale. No, czegoś fajniejszego spodziewać się nie mogłem.
No właśnie, Tomek oczywiście jest stałą atrakcją każdego eventu. Ja myślę, że nawet największą, większą niż ten Lloyd tutaj, który przychodzi, daje nagrody.
Nie, już nie przesadzaj. Lloyd jednak wszędzie, gdzie się...
Lloyda lubią, bo daje nagrody.
Nie, ale jak Lloyd idzie korytarzem, to wszyscy biorą od niego autografy, robią zdjęcia, a ja jak idę, to niestety nikt nie chce ode mnie autografu, a o zdjęciu to już w ogóle nie wspomnę.
Ale ja chciałem sam nagrać film, zobacz.
A no to ty, gdyby nie ty, to wiesz, no wpadłbym w depresję i załamanie nerwowe.
I zobacz. Jak cię 10 tysięcy osób zobaczy, to jest większy fame niż jak Lloyd, który idzie korytarzem.
O, dokładnie, słuchajcie, Tomasz Konca na Facebooku, to jest mój profil zawodowy, tak więc wbijajcie i lajkujcie.
A to właśnie, to jest tak prawda, że wszyscy musieliście założyć Facebooka, żeby założyć fanpage dla fabryki?
Nie, no coś ty, my Facebooka mamy od urodzenia, tak więc wiesz, ale mamy fabrykę imprez Lego, to jest taki nasz profil, na którym znajdziecie wszystkie informacje dotyczące naszych super ekstra imprez, tak więc w końcu, tak, dokładnie, po tylu latach dorobiliśmy się profilu, ale za to rozwija się w stopniu geometrycznym i niestety za chwilę ciebie przegonimy.
Nie. A, okej. W końcu. Po tylu latach. No, co ja mogę na to poradzić, no?
No takie czasy, no ale jednak nie przebijemy twojej wiedzy merytorycznej i twojego zaangażowania w to, co robisz. Tak więc...
To też bym się kłócił.
<laughs> No dobrze, moi drodzy, jesteśmy w Libero w Katowicach, Ninjago, impreza Ninjago, jak pewnie widzieliście z wcześniejszego zapisu Pawła, no tutaj jest naprawdę szaleństwo. W tej chwili dzieci zamieniły się w kreatorów mody, bo poprosiliśmy, żeby wyczarowały nowe nakrycie głowy dla Senseja Wu, bo jak dostaliśmy informację od naszych ludzi, jego naleśnikowaty kapelusz absolutnie mu się znudził, stwierdził, że jest już zbyt vintage'owy i najwyższy czas, żeby nieco odświeżyć taki kaszkiecik Stylowy może baseballóweczka, a może czapka zimowa z pomponem, o, kominiarka, jakby tam sensei chciał tam dymy jakieś robić na mieście i incognito, ale to zobaczymy.
Na przykład. Kominiarka. Dymy robić, tak zwane.
Ja oddaję się na wyobraźnię naszych fantastycznych dzieci, które no później Paweł pewnie rzuci okiem i ogarnie swoją kamerą to, co przygotowaliście, ale już widzę, że będzie ciekawie.
I pytanie za 100 punktów, które zawsze standardowo pada.
Dobra.
Co najbardziej zaskoczyło cię, jeśli chodzi o konstrukcję? Co pojawiło się najbardziej odjechanego na tym evencie?
Słuchaj, no i była taka rzecz, była taka niepozorna, mała, drobna dziewczynka, nieco nieśmiała, kiedy poprosiliśmy, żeby stworzyły dzieci swojego własnego ninja, żeby go wymyśliły, zbudowały, nadały mu moce i ona dała mu imię Miluś, a moce były takie, że ten Miluś odpędzał złe sny.
Mhm.
I przyznam się, że to zrobiło na mnie wrażenie, bo rzeczywiście czasami chyba każdy z nas ma jakieś koszmary albo nie takie sny, jakie byśmy chcieli. No i odganiacz złych snów, no naprawdę mnie ujął, wzruszył i no dokładnie tak.
Dobre po horrorach i przejedzeniu przed snem. <laughs>
Albo przy napięciu jakimś związanym z kartkówką w szkole następnego dnia.
Tak.
Tak więc to na mnie tym razem zrobiło wrażenie.
Dokładnie.
Już nie będę wspominał o najnowszych technologiach, jakichś absolutnie niemalże futurystycznych budowlach, ale ten odpędzacz złych snów, no to mnie rozwaliło.
No, konkret.
Tak więc to było ekstra.
Dobra. Dziękujemy Tomkowi, idziemy oglądać dalej, zobaczymy, co się dzieje i tego też, i fabryki.
Dobra, śledźcie profil tego człowieka po prostu i w ogóle pozdrawiamy was, wszystkiego dobrego, moi drodzy, i niech wam się darzy, jak to mówią myśliwi, którzy polują na nową serię klocków Lego.
Daszbur.
Dasz bur! Cześć! Hej, dasz bur!
I już z tyłu widać największą gwiazdę, dosłownie i w przenośni, zbliża się Lloyd.
Poproszę, żebyście zrobili dwa kroki do tyłu. Zobaczcie, tutaj jest taka czarna taśma na podłodze.
Tomek tutaj wszystkich przegania, przepycha, odsuwa, żeby zrobili miejsce dla największej gwiazdy tego wieczoru.
I stajemy za tą taśmą, moi drodzy.
I zobaczcie, już jest coraz bliżej.
Moi drodzy, mamy tylko 20 nagród niestety, tak więc może się tak zdarzyć, że ktoś tej nagrody nie dostanie.
Napięcie coraz większe, bo za chwilkę będą rozdawane fantastyczne nagrody.
No nie wiem, mam nadzieję, że uda wam się zdobyć staje się kroczek do tyłu.
Macha do wszystkich. Ścieżka chwały, zobaczcie, ależ tam jest zamieszanie.
Trzymajcie kciuki, może trzymanie kciuków przyniesie szczęście.
Lloyd jest coraz bliżej.
Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki.
Tomek buduje napięcie. Tam właśnie Czarek próbuje przepchnąć wszystkich, żeby Lloyd mógł wejść. I co się dzieje? I jest już na miejscu. I zaraz Lloyd wybierze 20 najlepszych nakryć głowy dla mistrza Wu.
Moi drodzy, to jest ostatni konkurs dzisiejszego dnia, ale pamiętajcie, jutro od 11 do 19 będziemy tu z wami.
Ostatni konkurs, 20 ostatnich zwycięzców. Kto wygra?
Tym razem chcieliśmy...
Trzymamy kciuki.